Pobierz zupełnie nową wersję aplikacji Hype Hunter i otrzymuj powiadomienia o najlepszych okazjach ze świata streetwearu. Linki do Google Play oraz App Store znajdziecie w opisie tego filmu. Siemanko, z tej strony ButGra. W dzisiejszym odcinku pokażemy wam fity Chrisa Browna. Zapraszamy.
Zanim przejdziemy do fitów Chrisa Browna, chcielibyśmy Wam wspomnieć o kolejnej kolekcji marki Serum o nazwie Pleasure.
Drop w formie preorderu wystartuje w środę 17 lutego o godzinie 17 i będzie trwał do godziny 21 w niedzielę. Kolekcja składa się z oversize'owych bluz z kapturem w kolorze fioletowym i grafitowym oraz czapek z daszkiem w kolorze czarnym z efektem sprania i ręcznie wykonanymi unikatowymi przetarciami. Wszystkie produkty mają efektowny nadruk z kryształków, a hoodie zostało dodatkowo wykończone surowymi, postrzępionymi szwami. Kolekcja została zaprojektowana i uszyta w całości w polskiej szwalni.
Na hasło ButGra macie darmową dostawę, więc zapraszamy na stronę serumstudios.pl.
Tak, a teraz przechodzimy do fitów Chrisa Browna.
Czas na pierwszy fit z klipu Go Crazy. Polo Botter 650 euro jest aktualnie na przecenie za 325 euro, co nam daje 1460 zł. Spodenki Balenciaga 450 euro, 2000 zł, aktualnie wyprzedane. Buty Nike SB Blazer, retail to 80 dolarów za granicą. W polskich skate shopach, z tego co pamiętamy, cena wynosiła około 370 zł. Aktualnie z drugiej ręki trzeba dać około 800-1000 zł. Drugi fit z tego klipu, czapka Supreme Snap Pocket Camp 48 dolarów, czyli 180 zł. Bluza tej samej marki Animals Hooded, retail 168 dolarów, 625 zł. Spodnie są z tej samej kolekcji, cena jest ta sama. Mamy tu jeszcze buty Jordany 1 Midy, retail wynosił 125 dolarów.
Przechodzimy do kolejnego fitu z tego klipu. Czapkę mamy od Kill the Hype. Wyprzedana niestety, więc nie znamy już ceny. Kamizelka pochodzi od marki Kith, kosztowała 325 dolarów, co daje w przeliczeniu jakieś 1210 zł. Niestety już jest wyprzedana. A buty to Nike Dunki Lowy w kolorystyce Brazil. Retail wynosił 419 zł, aktualnie wyprzedane. Można dorwać tylko z drugiej ręki, oczywiście troszeczkę drożej. Kolejny ficik, w tym klipie jest dosyć dużo ogólnie fitów.
Sporo, chyba 4 czy 5.
Tak, czapka ponownie tej samej marki co wcześniej, ale wyprzedana. Kurtka jest od Supreme i ona kosztowała w retailu w USA 398 dolarów, co w przeliczeniu daje jakieś 1480 zł. T-shirt jest od marki Root i on kosztował 886 zł, jest aktualnie wyprzedany. Buty to ponownie Nike SB Dunki, tym razem High w kolorystyce Mexico. One kosztowały 489 zł i są aktualnie wyprzedane.
Teraz czas na ostatni fit z tego klipu, czapka Kill the Hype, tak jak w poprzednich przypadkach, wyprzedana, cena nieznana, bluza Tough Crowded, jest to custom, z tego co się dowiedzieliśmy, oraz buty Nike Blazer Mid 77 Vintage, 419 zł i one aktualnie są dostępne.
Tak, tylko że tutaj właśnie jeden but ma jakieś chyba kolorowe sznurówki powstawiane, nie?
No właśnie się zastanawialiśmy nad tym i prawdopodobnie tutaj sznurówka jest, albo sznurówki wymienione.
Słabo widać na tym klipie, więc dlatego...
Blazerów w takiej kolorystyce nie znaleźliśmy, więc to wszystko wskazuje na to, że sznurówki są wymienione.
Tak, dokładnie.
Yeezy jak te buty.
<laughs> Nie wiem, co mam odpowiedzieć w ogóle na to, bo mnie zatkało. <laughs> Naprawdę. Dobra, przechodzimy do kolejnego klipu, właśnie do klipu Jeezy'ego, gdzie na ficie mamy Chrisa Browna.
Jak te buty?
Tak, niech ci będzie. Tutaj Chris Brown na pierwszym ficie ma czapkę Philadelphia Phillies, tej drużyny sportowej. Jaka to jest drużyna?
Obstawiam, że hokejowa.
Ja szczerze mówiąc nie mam pojęcia, więc nie będę tutaj się mądrzył. No tak czy siak czapka kosztowała 60 dolarów, co daje jakieś 220 zł, ale jest wyprzedana. Dalej mamy kurtkę od Supreme. No jest to kolabo z The North Face'em, bardzo fajne, było kilka kolorów. To jest taka kurtka futrzasta ogólnie. On ma akurat w kolorystyce czerwonej. Kosztowała 578 dolarów, co w przeliczeniu na złotówki daje jakieś 2140 zł. Oczywiście wyprzedana, tak, bo to już drop był jakiś czas temu. Bluza to jest kolaboracja Carhartta z Revelant Parties i ona kosztowała 479 zł, aktualnie na przecenie jest za 407 zł. Link macie w opisie. Kolejny ficik z tego klipu i tutaj mamy czapkę, ponownie tak jak w poprzednim klipie Kill the Hype, kurtka od Capital, ona kosztuje około 3050 zł w przeliczeniu na złotówki. Sweter jest od marki Loewe, 677 dolarów, co w przeliczeniu daje jakieś 2,5 tysiąca złotych. Buty Nike Card Vintage Premium 319 zł, co mnie osobiście bardzo zdziwiło, że te buty w ogóle się tutaj pojawiły u niego.
Na tym zdjęciu Chris Brown ma czapkę New Ery, 40 dolarów, 150 zł, jest wyprzedana. T-shirt Balenciaga, jest to koszulka piłkarska, typowy jersey, 1090 dolarów, 4040 zł, również wyprzedana. Spodenki Polo Ralph Lauren, 221 zł, one są aktualnie dostępne. Oraz buty klasyczek Nike Air Force 1 419,99. Na drugim zdjęciu Chris Brown ma t-shirt For Those Who Seen, 80 dolarów, co nam daje 300 zł. Spodenki Kifa 630 zł wyprzedane oraz buty Adidas Yeezy Foam 75 dolców 280 zł.
Przechodzimy do kolejnego zdjęcia i tutaj mamy czapkę od New Ery, 45 dolarów, co daje jakieś 170 zł. Dalej jest bluza od Cactus Plant Flea Market w kolaboracji z Marc Jacobs, 275 dolarów, to jest retail, czyli jakieś 1020 zł w przeliczeniu. Spodnie 875 dolarów, czyli jakieś 3250 zł. No i buty Nike Air Force 1 w takiej dosyć ciekawej kolorystyce, w ciekawym wydaniu. Retail wynosił 115 dolarów. Retail zagraniczny jest ogólnie większy niż retail zwykłych Air Force'ów. Możemy założyć, że kosztowały, tak, ponad 5 stówek.
Około 500 zł.
Kolejny ficik z Instagrama. Tutaj mamy akurat czapkę, t-shirt i skarpetki od tej samej marki. Czapka kosztowała 50 dolarów, czyli 180 zł. T-shirt 60 dolarów, czyli 220 zł. No i skarpetki 23 dolary. No i buty Nike Dunk SB Hi Papa Bear. No i tutaj mamy akurat dosyć mocne buty. One są z 2006 roku. Cena z drugiej ręki aktualnie wynosi jakieś okolice tysięcy dolarów, no ponad 2000 dolarów, czyli w przeliczeniu na złotówki wychodzi to około 7,5 tysiąca złotych.
No ponad. Zależy od rozmiarówki. Teraz czas na fit widza. Jeśli chcecie się znaleźć w ficie widza na kanale ButGra, wrzucajcie fotki na Instagram z hashtagiem TeamButGra. Dzisiejszym zwycięzcą jest Szymek, podkreśnik Mandrak. I chciałbym tutaj od razu zwrócić na buty, które na pewno Ci się podobają.
Bardzo mi się podobają te buty, są to oczywiście New Balance BB 550, ostatnio bardzo popularne, modne.
Reedycja teraz była, tak? Czy one cały czas były wydawane?
Marka Aimé Leon Dore postanowiła razem z New Balance'em przywrócić te buty i one powróciły po wielu latach, ja już nie pamiętam teraz dokładnie.
I one były w takim vintage'owym wydaniu z żółkniętą podeszwą, nie?
Tak, one były trochę postarzane, ale wyglądały świetnie. No i teraz wychodzą już powoli w tym roku kolorystyki takie zwykłe, dostępne, można powiedzieć, że dla każdego, bo one miały premierę na, nie wiem, New Balance stronie polskiej oficjalnej. Od razu się wyprzedały, ale były cały czas restoki, więc tak naprawdę kto chciał je kupić, po prostu je kupił bez problemu. Jeśli chodzi tutaj o kurtkę, no to to jest prawdopodobnie Jaded London, tak mi się wydaje, po tym wzorze. Gratulujemy oczywiście znalezienia się w odcinku, zapraszamy wszystkich innych do wstawienia swoich zdjęć na Instagram z hashtagiem TeamButGra, bo my takie zdjęcia potem wybieramy kilka najlepszych, zazwyczaj, bo nieraz się zdarza, tak jak na przykład dzisiaj to zdjęcie wzięliśmy już bez ankiety, ale zazwyczaj robimy na naszej grupie ButGra Community ankietę i tam wygłosujecie, które zdjęcie ma się pojawić, a raczej który fit ma się pojawić w odcinku.
Sami wybraliśmy.
No i oczywiście na naszej grupie ButGra Community możecie zadawać dużo różnych pytań właśnie związanych z tematyką butów i ubrań, tak więc zachęcamy Was do dołączenia. Wbijajcie na nasze Instagramy Instadomin, Onenorbi. Zachęcamy również do subskrypcji tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie, i piszcie w komentarzach, kogo chcecie zobaczyć w najbliższych odcinkach. A ostatnio możecie pamiętać, że wspominałem Wam, że na tym kanale pojawi się niedługo nowa seria. Troszeczkę się wszystko przeciąga, ale już niedługo będzie kręcony pierwszy odcinek, więc jest bliżej niż dalej. Tak więc czekajcie, subskrybujcie. No i tyle, żegnam się z Wami. Do zobaczenia, cześć.
Papatki.